La piratería, piratería no es piratería, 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 no es piratería.
Oye, ¿acaso eres tu tele? Los kids están prohibidos en Discovery Criminales.
Baliście się może w dzieciństwie śpiącej rybki Mini Mini? Nie, to wcale nie było takie straszne tam.
Tak jest lepszy, pies czy kot? I każdy w tej sprawie ma oczywiście własne, bardzo ciężko zmienić, ale chciałbym wyrazić swoją opinię na ten temat. Pimpek prosi cię, żebyś się z nim pobawił. Wychodzisz z domu, kot to tylko dba o
La piratería no es algo divertido. Es un crimen serio que puede piratear canales de televisión acordando a leyes de derechos de autor. Para más información visita a.discoverykidsplus.com.
Aún no lo has hecho.
Czyli jak wyraźnie widzicie, mój Pimpek robi wszystko z czystej miłości. A kot? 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 Nie, nie, proszę, wyłączcie to! Aaaa! W czasie, a potem przez najbliższe 5 minut mówiłem rodzicom.
Una señal pirata.
Ale nudy.